Dzień dobry, dzisiaj ja, Tomasz Lebiedź i Marek Kloc porozmawiamy o tym, jak pozyskiwać klientów w pośrednictwie w obrocie nieruchomościami, a mnie do zaproponowania tej audycji, żeby nagrać Markowi, skłoniły dwie rzeczy. Po pierwsze, Marek robi bardzo fajne akcje pozwalające budować jego markę, nomen omen, Marek buduje markę, a po drugie uczestniczył też w audycji, której treść mnie zbulwersowała. Dzień dobry, Marku.
Cześć Tomku, dziękuję za zaproszenie.
Ależ proszę. <laughs> I te dwie, te dwie takie skrajne pokażemy sposoby też zdobywania klientów. Jednym jest telemarketing, to dosyć szybki sposób, zwłaszcza jak zacząłeś karierę pośrednictwa, a drugie to jest to, co Marek robi, czyli budowanie marki, bo chyba marki, Marku, nie zbuduje się w jeden dzień, co?
Nie, to jest bardzo długofalowy proces, bardzo wymagający. Wymaga i kreatywności, wymaga pieniędzy i cierpliwości przede wszystkim, bo, bo to nie będzie tu i teraz.
No właśnie, bo w ogóle praca pośrednika i dobry pośrednik to jest tak trochę jak wino. Im dłużej pracuje, tym więcej ma klientów, którzy do niego powracają. Ja kiedyś obliczyłem, że moja pracownica, która pracowała u mnie osiem lat, ponad jedną trzecią, prawie czterdzieści procent w którymś roku, ósmym roku swojej pracy obrotu miała od klientów, którzy do niej wrócili. Przy okazji taka uwaga, jeżeli, tak ja uważam, nie wiem jak Marek, jeżeli pracujesz na droższym rynku, to masz większą powracalność klientów. Po prostu ktoś, kto kupuje, kogo stać na dom, to go stać na działkę, to go stać potem na drugie mieszkanie. Na tym tańszym rynku czasami są to transakcje jedna w życiu. Zgadza się?
Zgadza się, ale myślę, że to też wynika z tego, że troszeczkę inny rodzaj klienta jest i inna relacja nam się buduje przy sprzedaży taniego produktu, który raczej szybko sprzedajemy, niż takiego, przy którym dłużej pracujemy z klientem, no bo jesteśmy dłużej też zapamiętywani, jakby mamy dłuższy czas na to, żeby zostać zapamiętani.
No tak, ale po prostu ci klienci, no możesz tego bogatszego klienta przy, spotkać przy, jak kupuje na przykład kawalerkę dla swojej córki, prawda? Ale po prostu są to klienci na, na, na dłuższy czas.
Tak, to, to się zgadza.
Natomiast co ja chciałem powiedzieć? Pierwsze to jak gdzieś usłyszałem w internetach, że pośrednik powinien wykonywać zimne telefony i to w ogóle trzydzieści dziennie telefonów powinien wykonać, wtedy będzie ok. I to, powiedziałbym, mnie zbulwersowało, bo policzmy. trzydzieści telefonów razy dwieście pięćdziesiąt dni w roku roboczych to jest siedem i pół tysiąca, czyli takie dwie, trzy osoby to obdzwaniają więcej niż cały rynek warszawski. Ile jest nieruchomości na przykład w Lublinie, Marku?
Mhm.
Na pewno nie tyle co w Warszawie.
No, na pewno.
Czyli to by się rynek nam wyczerpał. Poza tym, jeżeli robisz trzydzieści telefonów, a masz skuteczność taką, że co trzeci się umówi, to masz dziesięć spotkań, to jak masz te dziesięć spotkań odbyć w ciągu dnia, jeżeli ile, Marek, trwa według Ciebie spotkanie, na przykład jeżeli chciałbym uzyskać wyłączność?
No, od godziny do dwóch, tak średnio.
No tak, no tym bardziej, że nie jesteś w stanie zrobić jednego spotkania za drugim, prawda?
Zgadza się.
Ja Ci powiem w ogóle, że ja byłem ofiarą zimnych <laughs> telefonów pośredników, bo kiedyś sprzedawałem dom i do mnie taki pośrednik z zimnego telefonu zadzwonił z pytaniem, na którym piętrze. No to na którym piętrze jest dom, ja pytam się, od piwnicy, o, od piwnicy po strych, no tyle ma pięter.
Mhm. <laughs>
A tak poważnie to, to po prostu był nieprzygotowany telefon. Mi się wydaje, ja uważam, że zwłaszcza na początku kariery, kiedy ktoś zaczyna karierę, no to niestety po ten telemarketing musi sięgnąć, ale trzeba pamiętać, że pośrednik nie ma szans na wykonanie zimnych telefonów, bo zimny telefon to jest wtedy, kiedy ktoś do kogoś dzwoni, na przykład chce sprzedać mu patelnię, garnki, ubezpieczenie i ma do wykonania codziennie trzysta czterysta telefonów. I po prostu dzień dobry, chce pan ubezpieczenie? Nie. Dzwoni następny numer, numer i tak pracuje osiem godzin. Ale przecież my jako pośrednicy nie mamy, nie mamy szansy, nie mamy tylu klientów. No, musimy każdego klienta szanować, tak mi się wydaje, Marek, czy ja się mylę?
Nie, Tomku, to znaczy tak, ja y, długo pracowałem na zimnych telefonach, uczyłem zespoły swoje pracy na nich i w pewnym momencie zauważyłem y, taką jedną rzecz, jakby, bo wiecie, bo to jest, ja myślę, że to jest tak, że y, taka stara jeszcze szkoła, ona cały czas funkcjonuje i my y, jakby wciągamy się w to, to jest raz i dwa, a potem uczymy ludzi i zapominamy yy, chyba czasem pomyśleć, że kurczę, może warto coś zmienić w tym stylu pracy. Yy, I, i ja w pewnym momencie sobie uświadomiłem, że zaraz, a może to trzeba popatrzeć od strony klienta. Czy ten klient sobie życzy tych stu telefonów dziennie w pierwszym tygodniu, kiedy dał ofertę do sprzedania.
Dokładnie.
I teraz co zrobiłem? Zacząłem rozmawiać z klientami, pytać ich, jak oni się czują z tymi telefonami. I okazało się, że oni nie chcą tych telefonów. Ich to denerwuje. Poza tym sam jak dzwoniłem, bo też co jakiś czas dzwoniłem po to, żeby wiedzieć, co po drugiej stronie słuchawki jest, jak, jak wygląda sytuacja, czy się da, czy się nie da. Mało tego, udowadniałem zespołowi, że, że da się umówić spotkanie. Ale ja to robiłem na siłę. Ja też się z tym źle co, ciągle czułem, że ja tego klienta nękam i, i robię fajerwerki tylko po to, żeby on się ze mną y, umówił na to spotkanie. I doszedłem do wniosku, że to Nie to ma być moim celem.
Marek, ale to ja ci wejdę, Wejdę ci w zdanie na chwilę, bo ja się z tobą zgadzam i nie zgadzam <laughs> jednocześnie.
Mhm.
Wiesz dlaczego? Dlatego, że na przykład no, ten telefon taki, no, który miał, powiedziałem, zimny telefon, czyli zadzwonił do mnie ktoś i się spytał, na którym piętrze jest ten dom, co ja sprzedaję, tak?
Mhm.
To on jest irytujący, ponieważ wskazuje, że zadzwoniła osoba w zasadzie absolutnie nieprzygotowana do tej rozmowy, która miała po prostu yy, zadzwonić, bo miała zadzwonić. Takiej yy, rozlicza ją szef z ilości wykonanych telefonów. A przecież tak naprawdę to dlaczego ja mówię, że nie ma zimnych telefonów?
Tak, albo umówionych spotkań.
Zimny telefon to jest wykonujesz do osoby nieznanej, której preferencji tak naprawdę nie znasz, którą masz z jakiejś listy. Jak dzwonisz do, w sprawie ogłoszenia z ofertą nieruchomości, bo dzwonisz z tymi zimnymi telefonami raczej do klientów sprzedających, czy tam chcących wynająć nieruchomość, to wiesz, jaka to jest oferta, możesz poświęcić pięć minut i sprawdzić, czy ta oferta jest świeżą, czy od pół roku wiszącą w telefonie i tą krótką rozmowę, której celem jest tylko umówienie spotkania, musisz wykonać.
Mhm.
A zresztą ja powiem Ci, że ja jako osoba sprzedająca prywatnie, to ja czasami daję ogłoszenie i to nie jeden ja i czekam, czekam, żeby do mnie zadzwonił pośrednik, ale taki pośrednik, który, wiesz, który nie jest od czapy, który po prostu pasuje do tej oferty. Jeżeli ja daję ogłoszenie, załóżmy w Warszawie na sprzedaż mieszkania na Ursynowie, to niech do mnie zadzwoni pośrednik, który się zajmuje mieszkaniami na Ursynowie, a nie pośrednik z Grójca czy z Łomianek, bo to przecież ja wiem, że po prostu on mi nigdy nic nie sprzeda i on po prostu wykonał telefon sztuka dla sztuki. I to chyba te takie telefony głupie są irytujące.
No tak, poza tym to jest raz, ale dwa, no przeanalizujmy sobie jakby zachowanie klienta od samego początku decyzji, kiedy on mówi, że chce coś sprzedać. Teraz co się dzieje? On daje ogłoszenie na bezpłatnym portalu najczęściej albo na marketplace, tam gdzie go to nie kosztuje, no bo chce zbadać, czy to mu się sprzeda, czy ceny dobrze ustalił, tak? Więc teraz daje takie ogłoszenie. I teraz co, co, co się dzieje w biurach nieruchomości? O ósmej rano przychodzą do biura agenci, którzy mają poustawiane cele na zasadzie właśnie ilościowych, ilość kontaktów albo ilość spotkań, które mają zrealizować, ilość podpisanych kontraktów w miesiącu, więc oni mają dużą motywację do tego, żeby siadać i dzwonić, więc oni dzwonią. I teraz klient poszedł do pracy, dał najczęściej wieczorem to ogłoszenie albo pod koniec pracy dnia poprzedniego, yy, przychodzi o ósmej rano do pracy i zaczyna dzwonić telefon. No i on się cieszy, wow, dzwoni, o, moje ogłoszenie działa, super. No i nagle co? Yy, różny sposób rozmów jest. Yy, tak czy inaczej ta rozmowa kończy się tym, że tak, to jestem agentem nieruchomości i chcę zaprosić do współpracy. Więc, agent, yy, więc ten klient mówi raz dziękuję, drugi raz mówi dziękuję, trzeci raz dziękuję, ale jego frustracja rośnie, bo on musi wykonywać jakieś obowiązki swoje, albo jest matką karmiącą dzieci w domu, siedzącą.
No tak. Po piętnastym, Marek, po piętnastym telefonie to ten Klient uważa, że pośrednicy to jest banda, która się zmówiła i specjalnie dzwoni do niego, żeby mu zablokować telefon z tymi pytaniami od prawdziwych klientów.
Tak.
No to jest prawda, ale, yy, ale wiesz, pozyskiwanie, w moim pojęciu pośrednik nie może być bierny. Telemarketing, jeżeli jest mądrze wykonywany, to jest jednym z rodzajów pozyskiwania klientów i czy chcemy, czy nie, no tak będzie. Chociaż skończmy się pastwić teraz nad tym telemarketingiem, bo też chciałbym bardziej posłuchać też o tym odwrotności tego działania, czyli co ty robisz, żeby tych klientów, żeby się przedstawić klientom, żeby oni do ciebie do, docierali w sposób świadomy.
Mhm.
No tutaj myślę w szczególności o tych filmach, które kręcisz i które są bardzo ciekawe.
Mhm. To, no, znaczy ja sobie postawiłem za cel, żeby być w innych miejscach niż telemarketing, czyli wypisałem sobie na kartce kanały komunikacji z klientem i sposoby komunikacji, tak żeby dać się klientowi poznać. To jest takie trochę lokowanie produktu gdzieś tam z tyłu y, głównego y, jakiegoś filmu, nie? To działa w ten sposób, że ja chcę mówić o tym, co robię, y, a klient w prosty sposób ma mnie znaleźć, jak po, poczuje potrzebę y, skontaktowania się z agentem. Czyli dawać mu delikatnie tak, taką sugestię, hello, ja tu jestem. Jak ci przyjdzie do głowy coś sprzedawać, to po prostu się ze mną skontaktuj. I to mi powoli, powoli to mi się udaje, bo, no bo ja od dawna nie wykonuję zimnych telefonów, nawet pozyskowych dla, dla klientów popytowych, których mam, bo korzystam raczej z bazy M L S czy S W O, więc nie dzwonię po rynku i nie szukam ofert, po prostu mi się szczerze to nie chce. Więc wymyśliłem sobie kanał na YouTubie, wymyśliłem sobie podcasty, wymyśliłem sobie bloga, czasem ulotki roznoszę, jak mam pomysł na fajną ulotkę, jakąś nietypową, więc daję ulotki, mam banery na mieście różnego rodzaju, piszę artykuły do gazet lokalnych, do, na portale ogólnopolskie i to, i klient jak wpisuje pośrednik, agent nieruchomości Lublin, Łęczna czy Włodawa, to on na mnie trafia i ma możliwość zapoznania się z, z moją osobą. I teraz jeżeli zaklika, że tak powiem, między, między mną a, a nim, to on po prostu się ze mną kontaktuje. I ta rozmowa nie wygląda na zasadzie takiej, że chciałem się dowiedzieć, jak pan pracuje albo, albo ile pan bierze, tylko raczej to już jest tak, że klient jest zdecydowany na moją, na współpracę ze mną, tylko kwestia dogadania kilku szczegółów, czasu, sposobu pracy, no wysokości też wynagrodzenia, to też ma znaczenie, też zawsze o tym rozmawiamy. I, i dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego, tych pierwszych spotkań z klientem, kiedy to on mnie znalazł, on do mnie przyszedł, on zadzwonił, zapytał, czy mam dla niego czas, kończy się podpisaniem najczęściej umowy i, i, i realizacją zlecenia.
No tak, bo ten klient po prostu stałeś się jego znajomym, w cudzysłowie, prawda? On ciebie znał.
Tak, to tak, to, to tak trochę działa.
Słucham?
To tak właśnie działa. Jakby opatrzyłem mu się, tak?
No i o to chodzi.
Jakby te, ta moja twarz jest już jemu bliska, głos, wygląd, nie jestem dla niego anonimowy i to powoduje, że ta relacja już się buduje przez ekran.
Tak, bo to takie y, zaufanie, którego no w ogóle nabieramy zaufania nie zawsze uzasadnionego, <laughs> tak, do ludzi, których znamy z ekranu i uważamy, że y, skoro są znani, no to ich znamy, skoro ich widzieliśmy, to w ten sposób działa.
Tak.
Wspomniałeś też y, tak o ulotkach, czyli o takiej reklamie outdoorowej y, poza internetem, o banerach, y, tak, jak ona ci się sprawdza?
Mhm. E, chyba słabiej trochę niż internet, powiem szczerze. Ja staram się to kontrolować. Zawsze pytam klienta, skąd do mnie przyszedł. I teraz coraz częściej to jest właśnie internet, te filmy wideo. Natomiast co jakiś czas, tak jak mówię, te ulotki puszczam. Mam banery powieszone od trzech lat w jednej lokalizacji przy targowisku i miałem jednego klienta z tego, który mi jasno powiedział, tak, widziałem pana baner i przy, przyjechałem. Z ulotek trochę więcej. Natomiast odnośnie tych zimnych telefonów, trochę jakby wracając, to ja co jakiś czas do wszystkich ludzi, którzy dają ogłoszenie, które mnie interesują, wysyłam es em es a z informacją, że prowadzę biuro nieruchomości w okolicy. Wysyłam link do filmu o mnie, takiego promującego i w razie potrzeby zapraszam do kontaktu. Krótki komunikat, bez polskich znaków, bo jeszcze część ludzi ma telefony, nie ma smartfonów, więc chodzi o to, żeby ta wiadomość się wyświetliła. I co się okazuje, że jak wyślę tylko tego es em es a tam do czterdziestu do pięćdziesięciu osób, to mam feedback taki, że dziękuję, już nieaktualne. Część ludzi dzwoni, pyta, a co pan proponuje, o jakieś szczegóły, a część osób odzywa się po pół roku, odzywa się po ośmiu miesiącach, bo gdzieś przegląda telefon, znalazł informację, a no to zadzwonię. Albo część ludzi też wiem, że przesyła tego, tą wiadomość do kogoś, kogo może ta informacja zainteresować, z rodziny albo znajomych. Więc to jest też takie fajne, że telefon, wiesz, nie zapiszesz, zniknie i już, a S M S jednak zostaje i najczęściej zauważyłem, że z S M S-ów dzwonią ludzie w weekendy albo w święta. Czyli po prostu, wiesz, znudzą się, nie mają co robić, to przeglądają telefon i odkopują tą wiadomość.
Ja bym podsumował rozmowę, że obie, obie formy działania należy prowadzić. Ja uważam, że nie, nie należy rezygnować z telemarketingu, ale pod warunkiem, że jest ten telemarketing prowadzony z sensem. Dzwonienie bezsensowne jest bez sensu po prostu.
Znaczy, no na pewno nie na sztukę, tak? To nie o to chodzi, żeby zrobić cel ilościowy, tylko...
Nie na... A właśnie, Marek, o tym, o tym zapomniałem, bo ty też to powiedziałeś, a tak no przeszło. Ja zauważyłem, że wielu właścicieli agencji targetuje swoich pracowników i rozlicza z wykonania sztuki. Ze sztuki na przykład wykonanego telefonu lub ze sztuki podpisanej umowy o pośrednictwo.
Mhm.
Przez co potem ja na przykład, bo ja też wiesz, dużo y, prywatnie czy biznesowo korzystam z usług y, pośredników jako klient, tak?
Mhm.
I czasami to jest dramat, bo to czasami ja jestem po prostu, dobrze, ja już podpisałem umowę, na przykład na oglądanie jakiejś nieruchomości, ten agent pokazał umowę i potem w ogóle go nie interesują moje wrażenia, tylko on ucieka, pędzi na następne spotkanie. Albo jest też firma, która wyznaczyła wszystkim swoim agentom łączny limit większy przyjęć niż ilość nieruchomości w Warszawie. Taki numer był, no to oni podpisywali umowy z babcią na przykład. No, to, to jest haniebne taka praktyka i chyba do niczego nie prowadząca, no bo pośrednictwo, nie wiem jak ty sądzisz, ja uważam, że pośrednictwo jest to usługą polegającą na świadczeniu usługi dobrej jakości, a nie na ilości.
Znaczy, no tu znowu wkrada nam się temat wyłączności, tak? Bo inaczej się pracuje na wyłączności, inaczej na umowach otwartych. I jakby ja rozumiem y, politykę osób, które y, pracują na otwartych i y, ta ilość jest potrzebna, no bo statystyka po prostu wymusza to, że na sto ofert niech się sprzeda, niech, niech agent sprzeda tam dwie, to zawsze ma sprzedane dwie. Natomiast jak odejdziemy od tego modelu i staniemy tylko na wyłącznościach, no to ten agent ma dwa tygodnie, on może chodzić przy jednej, przy pozyskaniu jednej oferty, ale wiemy, że w perspektywie czasu on i tak przyniesie pieniądze do firmy i sam zarobi. I teraz jak przejdziemy na wyłączności, to za moment nam się zazębiają te transakcje i zaczyna się ładnie to układać, nie?
No, drugą rozmowę kiedyś przeprowadziliśmy na temat <laughs> wyłączności, pamiętam.
Natomiast tak.
I okazało się, że nasze doświadczenia, mimo że wiesz, dużo różnic między nami, wiek, miasto i czas pracy w pośrednictwie, a doświadczenia te same, tak?
Mhm.
I, i, i te same, taki sam czy podobny wzrost skuteczności pracy i tak dalej, i tak dalej. No to ja po prostu to, co chciałem powiedzieć, nawet nie tylko wyłączność, bo nawet niech pracują bez wyłączności, ale naprawdę ja nie warto ci, znaczy jeżeli agent jest zafiksowany na tym, że on ma podpisać, nie wiem, x umów w tym, w miesiącu, to on będzie pilnował, żeby podpisać te x umów.
Ale na, na jakości, a nie na ilości.
A czy celem jest podpisanie x umów, czy też celem jest zarobienie jak największej ilości pieniędzy?
No nie. Mhm.
To są zupełnie różne rzeczy.
No tak, tylko to wiesz, no trzeba poprzekładać, po, po, poukładać to sobie od nowa w głowie wszystko, nie? Ja też byłem uczony i uczyłem swoje, swoich pracowników na ilości, no i w pewnym momencie zrozumiałem, że to nie jest ta droga, którą ja chcę iść. I zrobiłem stop i zaczęliśmy wszystko od nowa, nie? To też o tym rozmawialiśmy przy tej umowie, o której, przy tej rozmowie, o której wtedy, o której wspomniałeś przed chwilą.
No tak.
To było dwa, dwa lata temu.
No chyba tak, niecałe. Żeby nie przedłużać, to dziękujemy Państwu za wysłuchanie. Marek Kloc i ja, Tomasz Lebiedź. Pomądrzyliśmy się trochę o zdobywaniu klientów, ale to i moje doświadczenie, i Marka, no może cię kto zechce, to skorzysta.
<laughs>